No i tak patrzycie tam właśnie z tyłu, to dlatego warto iść na pielgrzymkę. A najbliższa pielgrzymka to jest pielgrzymka wdzięczności za Światowe Dni Młodzieży, także popatrzcie sami, czy warto iść na pielgrzymkę. Warto, można spotkać fajnych ludzi, można się też trochę pomodlić, można trochę wiary zyskać. No a przede wszystkim Matce Bożej podziękować za wszystko, co was trapiło w ciągu roku. Warto.